A teraz patrz, mróz, Android Auto. Bezprzewodowe. Tylko podłącz mnie telefon, bo nie dojedziemy do Warszawy.
Jesteś jak James Bond. Kubuś Puchatek. Jest gnój.
Jest gnój. No dobrze, to dlaczego się tak jaramy tym Android Auto, jakby właśnie wymyślono coś lepszego od krojonego chleba?
Bo wreszcie je mamy. To znaczy bezprzewodowe.
To dlaczego ono jest na kablu?
Bo mimo wszystko telefon zużywa energię, ponieważ cały czas pracuje. I nie dojechalibyśmy do domu.
No dobrze, a jeśli masz na przykład ładowarkę indukcyjną?
Eee, nie, nie wiem, bo nie mam. <laughs>
<laughs> Tak. Nie mamy problemu z ładowarką indukcyjną, natomiast okaz...
Bo, bo, nie, bo nasze telefony tego nie obsługują.
Natomiast zaczęły obsługiwać bezprzewodowe Android Auto. O tym skąd i dlaczego zaraz opowiemy. Ale okazuje się, że bezprzewodowe Android Auto tak żre, jak leci nawigacja i podcasty, że z Wrocławia, w którym teraz jesteśmy, do domu w Warszawie moglibyśmy nie dojechać przed rozładowaniem telefonu do zera, a nawet gdyby leżał na tej ładowarce indukcyjnej, to też już mi mówiono, że ona, ona nawet nie podtrzymuje, nie mówiąc już o tym, że miałaby coś ładować.
Aha, czyli tylko po prostu trochę wolniej by schodziło.
Trochę wolniej by schodziło, tak.
No tak, no i podejrzewam, że ten telefon się grzeje, jak tak produkuje.
Grzeje się jak cholera. Grzeje się jak cholera, nawet jak go miałem wczoraj właśnie w tej kieszeni, z której go nie wyjmowałem, to w godzinę zżarł chyba ze trzydzieści procent baterii.
O cholera, to dużo.
Sporo i oprócz tego rzeczywiście bardzo się grzał. W Hyundaiu na przykład, tym co mówię, że jest jak Lexus, na ładowarce bezprzewodowej ona jest, tam jest dmuchawa.
Co jest chłodzenie? A, o, dmuchawa.
Jest dmuchawa, więc to być może pomaga.
To znaczy, no trochę pomoże, ale, ale i tak najlepiej trzeba to mieć na kablu, bo...
Tak, na dłuższą drogę tak, ale okej. Powiedzmy, skąd się wzięło... Poczekaj, patrzę na renomę, bo tam jakieś takie gwiazdki, ale nie wiem, czy to te gwiazdki.
Nie, to tylko cztery. A nie, poczekaj, bo jest też piąta.
To tylko... Mm, nieważne.
Nie, nie, to na pewno nie to.
E, w każdym razie... W każdym razie... E, skąd się wzięło bezprzewodowe Android Auto, tak.
Skąd się wzięło bezprzewodowe? To znaczy bezprzewodowe Android Auto było, tyle tylko, że yy, Prze...
Po pierwsze, nie we wszystkich samochodach.
Y, nie we wszystkich samochodach, po pierwsze. Po drugie, nie we wszystkich telefonach, dlatego że do niedawna miały to tylko y, któreś tam Samsungi. Nie umiem Samsungi, więc nie umiem powiedzieć, które. Pewnie jakieś trzy ostatnie flagowce. E, I, y, no i siłą rzeczy, o, <laughs> przepraszam.
Przestań machać palcem.
Mm. I poza flagowcami Samsunga jeszcze oczywiście telefony Google'a, czyli Pixele. Natomiast teraz po...
No pewnie jakiś Xiaomi czy coś takiego miało, znając życie.
Wiesz co, no o tym nie wiem. Myślę...
Te, które były na Androidzie jedenaście.
No więc właśnie, i ponieważ myśmy też dostali teraz, parę dni temu dosłownie, aktualizację do Androida jedenaście, no to teraz my też mamy bezprzewodowe Android Auto i mamy B M W, w którym wreszcie Android Auto jest.
Tak, wreszcie, może, wreszcie możemy kupować B M W.
Chłopaki... Tak, chłopaki chwilę nad tym siedzieli, ale jak zrobili, to zrobili to dobrze, bo widzę, że ci się wyświetlają komunikaty nawigacji też na zegarach przed tobą. O Jezu, przepraszam, znowu coś zrobiłam.
Tak. Yy, tak, tu jest ten dotykowy interes i nie wiemy, jakie komendy co robią, ale za każdym...
Najwyraźniej te wszystkie, których ja...
Znowu coś.
No teraz ty machnąłeś.
Nie możemy, tak, nie możemy gestykulować za bardzo.
Tak, to będę siedziała może tak.
Dobrze. Tak, mam rzeczywiście wyświetlane na zegarach wskazówki z Android Auto i na zegarach, i na head-upie, więc wiem dokąd, wiem dokąd jadę i to jest fajne.
Super. To znaczy
Sprawdzałem wczoraj w trasie, nie działa Android Auto z tymi systemami, że, że prowadzenia, że samochód na przykład miałby zwolnić przed, przed zakrętem.
yy, prowadzenia. Okej. Czy przed jakimś tam rondem, czy czymś.
Tak, y, aczkolwiek nie wykluczam, że jeszcze pobawię się w, w nawigacji, w, w ustawienia, bo ktoś, ktoś to mógł powyłączać.
No więc właśnie, bo to jest, to jest kwestia oprogramowania tak naprawdę.
Tak, w Mercedesie wiem, że działało to bez problemu za każdym razem. Nie wiem, czy ktoś tu tego nie powyłączał, bo wiem, że dziennikarze lubią wyłączać takie rzeczy, bo wszystko im przeszkadza. Po co te systemy? O tym, po co te systemy, dowiecie się w kolejnym materiale, który nagramy jeszcze pewnie dziś po drodze, więc zobaczycie nas więcej w B M W pięćset czterdzieści D.
Z którego nie chce ci się wysiadać, co?
Specjalnie pojechaliśmy do znajomych do Wrocławia. Tak po prostu na kolację i teraz wracamy następnego dnia rano, bo
Tak, to, to, to nie było coś, co, co żeśmy planowali, a my, a my zwykle planujemy, ale to jest taki samochód.
to jest po prostu tak dobry samochód. Opóźniliśmy zdjęcia o jeden dzień po to, żeby się przejechać. Dobrze. Android Auto, jak działa bezprzewodowe? Więc poza tym, że zżera baterię, to działa sensownie, w sensie, że zwykle się nie wiesza, aczkolwiek jak próbowaliśmy, wczoraj podłączyliśmy dwa telefony.
Wczor- No więc właśnie, ale zrobiliśmy pewien błąd, dlatego że system infororozrywki B M W, zresztą jak większość, Pozwala na stworzenie sobie użytkownika, profilu.
Profilu.
No i my niestety tego profilu sobie nie zrobiliśmy.
W testowych samochodach trudno jest tworzyć te profile, bo zwykle one są zapisane na właściciela samochodu, którym jest w tym wypadku B M W Polska i zanim, zanim byśmy się przez to przeklikali, zanim ktoś by znalazł do tego hasło i nam skonfigurował tych użytkowników, a potem musieliby pamiętać, żeby to od, odpiąć, żebyśmy nie zarządzali samochodem zdalnie i tak dalej.
Niestety nie my. Tak, to
Więc jako dziennikarze mamy rzadko kiedy czas, żeby przetestować pełne działanie tych profili.
nad czym ubolewamy, no ale tak jest. No więc okej, no więc ponieważ...
Gdybyśmy mieli profile, to profil byłby przypisany do telefonu, do kluczyka, kto wsiada, wtedy ten telefon się łączy i wtedy wiadomo, kto ma Android Auto, a kto nie. A myśmy wczoraj podłączyli dwa telefony, oba na Android Auto i się zgubiły i się zawiesiło i trzeba było wyłączyć wszystko.
Ale tylko raz.
Tylko raz.
Dokąd jedzie pan, pan tramwaj?
Tramwaj? Mam nadzieję, że jedzie w lewo. No. Yy, więc zawiesiło się tylko raz. Działa sprawnie. Yy, nie ma problemu.
Wiesz, no działa bez zarzutu, no po prostu.
Tak.
Masz swoją muzykę.
Nie laguje, bo to jest częste pytanie, które nic nie laguje.
Nie, totalnie nie laguje. Masz swoją muzykę, masz swoje podcasty, masz swoją nawigację. Czego chcieć więcej?
I właściwie, tak, i właściwie to jest, to jest tyle.
A, i właśnie, to co tutaj teraz widzimy, ponieważ... A, nie mogę gestykulować. To, co tutaj teraz <laughs> widzimy...
Ten czujnik jest chyba tu.
Dobra, to jest ten szeroki wyświetlacz i masz na nim dwie rzeczy. Masz na nim nawigację i masz na nim swój podcast.
Lub drugie coś, z czego korzystasz w danym momencie.
Tak, to może być muzyka albo coś tam innego.
Jakaś inna aplikacja. Odpowiadając na wasze pytania, my korzystamy głównie z Google Podcasts, Ania jeszcze ze Spotify'a.
E, tak, ale podcasty na Spotify'u są strasznie upierdliwe, e, dlatego ja też wolę Google Podcast do tego, a Spotify po prostu do muzyki. I e, co ciekawe, to jest coś, co pojawiło się dopiero e, w Android Auto w wersji sześć jeden, przepraszam. E, pojawiło się dopiero w wersji sześć jeden, która wyszła jakoś niedawno. To, że możesz mieć dwie rzeczy na wyświetlaczu, jeśli wyświetlacz na to pozwala rozmiarem.
Jest, jeżeli jest odpowiednio szeroki, tak.
Tak, bo, no bo wiadomo, że jeżeli masz nawigację, no to przede wszystkim chcesz widzieć nawigację i ona musi być duża i wyraźna, a
Mhm. Cokolwiek z boku jest cokolwiek z boku. Natomiast w Hyundaiu, gdzie jest tym, co jest jak Lexus, mhm.
tym, co jest jak Lexus?
w Hyundaiu jest ta część zarezerwowana dla systemu Hyundai'a. Czyli cokolwiek, cokolwiek ta, tak, cokolwiek tam sobie chcesz wyświetlić, pogodę, radio, dane o zużyciu paliwa i różne inne rzeczy, to mhm.
Nie ruszaj ręką! Nie ruszaj ręką.
możesz sobie wyświetlić je tu, a tu zostaje ci nawigacja Android Auto.
Mhm.
Ale możesz sobie też wejść w to i wtedy to się zamienia.
A to też jest fajne. I wtedy to się zamienia. I to jest bardzo sprytne.
Tak. Taka Taki o, tu się dzieje, o, tu sobie wrócimy na mapę.
Tak, tak.
O. I tak to mniej więcej działa. E, czyli podsumowując, żeby mieć Android Auto bezprzewodowe w samochodzie, po pierwsze zaopatrz się w kabel lub powerbank, bo będzie Ci potrzebny. E, po drugie, możesz to mieć, jak Twój telefon ma jedenastkę Androida. Po trzecie, samochód też musi obsługiwać bezprzewodowe Android Auto i dzięki Wam dowiedziałem się, że Dacia Sandero ponoć też obsługuje bezprzewodowe wszystko i w związku z tym nie jest mi potrzebny kabel.
Aczkolwiek nie jest to napisane w
Właśnie, że jest mi potrzebny kabel. Jest mi po-, znaczy jest napisane, jest napisane bezprzewodowy Apple CarPlay i Android Auto, ale nie jest napisane bezprzewodowy Apple CarPlay i bezprzewodowy Android Auto, więc ja nie wiem.
bezprzewodowy Apple CarPlay. No właśnie.
Jeżeli macie i już testowaliście i u Was działa, to świetnie, ale i tak potrzebujecie tego kabla i ten bezsensowny kabel tu będzie wystawał Wam z deski rozdzielczej i to jest bez sensu. W każdym razie żegnamy się z Wami czule, pozdrawiamy Was ciule, uważajcie, nie strzelajcie, kurwa w instrybutor i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek Jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.